No, siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki e, luźny temat. Mm, ostatnio mm, miałem przyjemność e, brać udział w, e, na live'ie u e, znanego satyryka, e, showmana, mm, uczestnika e, Tańca z Gwiazdami, mm, Bilguuna Ariunbaatara. Mm, oczywiście e, pamiętam, mm, pamiętam go e, z tych właśnie występów, szczególnie z tych występów e, w Tańcu z Gwiazdami, e, gdzie zajął drugie miejsce. No, dla mnie to jest naprawdę, że tak powiem, mm, wielki szacun. E, Przeprowadziliśmy bardzo fajny wywiad. Mm, Tematem naszych, naszej rozmowy były między innymi takie nazwiska jak Kasjo, Ferrari, Mirek Okniński, Dawid Ozdoba, a także Federacja Elite Fighters, która się okazało jest zainteresowana moją osobą, także bardzo się cieszę i tutaj akurat do Was takie, tak, mam taką prośbę, żebyście w komentarzu napisali, z kim nie, mniej więcej chcielibyście zobaczyć mnie w klatce. Także piszcie i co, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy rzeczywiście uda mi się zawalczyć dla tej federacji. Ja osobiście oczywiście nie, nie widzę żadnego problemu z mojej strony na dzień dzisiejszy. Oczywiście jestem chętny, jestem na tak, także zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Ja serdecznie chciałbym Wam też podziękować za wsparcie. Coraz więcej subskrypcji przybywa. Mam nadzieję, że do tych dwóch tysięcy, które brakuje jeszcze ponad pięćset, już, już to będzie Za niedługo już będę mógł osiągnąć właśnie te dwa tysiące, a później dalej, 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 więcej, więcej, więcej. Także zobaczymy. Mm, oczywiście ja e, tutaj tylko mogę Wam z mojej strony podziękować. Oczywiście mm, na, jak już będę miał e, dwa tysiące subskrypcji, oczywiście też będzie nagroda. Także zawsze staram się to jakoś tutaj mm, jakoś wynagradzać. I co, słuchajcie, mm, a jeszcze mm, chciałbym tutaj o ostatniej walce na U F C, e, jeśli chodzi o Michała Oleksiejczuka, bo wielu z Was jakby nie jest przekonana o tym, że Michał wygrał. Moim zdaniem Michał wygrał, był zawodnikiem lepszym, na którego oczywiście stawiałem, wywierał presję, ładnie uderzał i tak przez całą walkę tam kilka razy ładnie też wybronił z obalenia. Także słuchajcie, no nic, tylko oczywiście cieszyć się. Ja tutaj akurat chciałbym pogratulować z tej strony, Michał, gratulacje. Jeśli będziesz oglądał, dla mnie jesteś the best i mam nadzieję, że w następnej walce mm, pokażesz swoją przekrojowość i oczywiście mm, wygrasz zdecydowanie, najlepiej przez knockout, to wtedy uciszysz tych niedowiarków. I oczywiście Ngannou, Miocic, moim faworytem oczywiście był Ngannou i e, wiedziałem, że jest to bardzo groźny zawodnik, e, taki mm, nieobliczalny, e, ma bardzo mocne pierdolnięcie w łapie, także e, widać, e, wykorzystał te swoje jakby walory i e, wygrał. Także tu też się nie pomyliłem. Także e, nic, tyle na dzisiaj, słuchajcie. E, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, a ja będę dalej starał się dla Was robić filmiki i jak już coś będę wiedział, to od razu e, oczywiście poinformuję i oczywiście zrobię następny film. Także serdecznie Was pozdrawiam z Gyeongju, trzymajcie się do następnego. Lew jest groźny, a trzymajcie się, elo.